Dobra, zaczynam tego pierwszego i pewnie ostatniego vloga z Paryża. Bo lecę sam, już się odprawiłem, zapłaciłem sobie 40 zł około za miejsce przy oknie, bo chcę zobaczyć sobie Francję z góry, bo będę lecieć pierwszy raz samolotem akurat do Francji. Generalnie lecę na 4 dni z bagażem podręcznym tylko, więc zobaczymy, jak to będzie. Na pewno wezmę tylko jedne spodnie i dwa swetry i jeden taki obcisły, nie wiem, jak to nazwać, t-shirt z długim rękawem, z takim półgolfem. Trochę mnie to przeraża, że tego miejsca będzie tak mało, ale ja oczywiście nie chciałem dopłacić za kolejny bagaż, bo mi szkoda trochę pieniędzy, a to są tylko 4 dni, w zasadzie 3,5 dnia, bo mam lot o 16, więc ja w Paryżu będę około 20. A zapomniałem dodać, że lecę dobowe, więc no. Dobra, mam lot za 6 godzin, jest godzina 10, muszę jeszcze sobie kupić powerbanka, kosmetyczkę taką przezroczystą i coś, do czego przeleję płyn. Dobra, już się spakowałem, nie wiem, czy nagrywam na miejscu, mam czy na wrót. I wchodzę i idę na tramwaj i będę jechać na lotnisko. Czy ja to zgasiłem? Tak, dobra. Jeszcze muszę iść przeskoczyć do Rossmanna, bo oczywiście tuż przed wyjściem rozwaliła mi się kosmetyczka rossmannowska i musiałem kupić nową. Teraz koleżanki mi napisały, że w sumie na lotnisku w Krakowie dają takie woreczki, nie wiem. Mam nadzieję, że to mi się teraz nie zepsuje. Dramat. W Krakowie w ogóle jest bardzo ładna pogoda. W Paryżu chyba tak nie jest. Dobra, jestem już na lotnisku. W ogóle <clears throat> ostatnio leciałem tutaj z tego lotniska chyba 6 lat temu. Zawsze z Katowic lecę. I jakoś to lotnisko mi się wydawało wtedy jakieś takie większe, nie wiem. Zawsze tak chyba jest. Dobra, jestem po kontroli bezpieczeństwa, nie wiem, czy mnie słychać. Zawsze mnie to stresuje, jak już stoję w tej kolejce, zawsze się boję, że coś nie wyjdzie. I zawsze we wszystkich podróżach najbardziej mnie stresują właśnie lotniska, a najbardziej kontrolę bezpieczeństwa, nie wiem, czy to słychać.
Dobra, zaliczyłem obowiązkowy przystanek perfumowy i idę czekać. W ogóle wziąłem całą pustą butelkę, żeby nie wyrzucać wody przed kontrolą bezpieczeństwa. I wziąłem sobie pustą i będę teraz sobie napełniać na punkcie z wodą pitną, ale kurwa nie działa.
Vive la France! We are in Paris! So excited to be here.
Gówno widać.
Euro taki zestawik.
No. Uwaga, pierwszy gryz croissanta francuskiego.
Taki wiesz, bo oni tutaj mają pewnie jakieś, wiesz, nie wiem, pewnie dobre, ale nie jakieś takie zajebiste.
Uwaga, próbuję bagietkę.
Musisz pilnować swoich rzeczy.
Okej. A ja nagrywam z telefonem w łapie.
Stoimy właśnie z Martą w kolejce do Bouillon Pigalle, tam gdzie był Maciej je i będziemy coś jeść. Ja chyba zjem zupę cebulową i ślimory. Teraz ślimaka. Ale mam strasznie tłuste ręce, więc ciężko mi się trzyma te szczypczyki.
Może serwetkę.
No chyba tak zrobię. Ça marche.
Dobra, i co teraz?
No nie wiem. Nie mogę go tam dorwać. O.
Udało się czy nie?
Poczekaj. No już mam go. O, mam. Uwaga. O. No takie jak jakieś warzywo ugotowane. Z tą pietruszką. Pietruszkę bardzo czuć.
Mhm.
Dobra. Ten drugi ślimak jednak był bardzo dobry. Ten pierwszy był taki, nie wiem, a ten drugi był dobry. Ale ewidentnie wydaje mi się, że tu po prostu nie ma, a jest jednak.
Może potrzeba ci po prostu wprawy.
Wprawy, tak.
To jest test na Francuza.
Ale ciężko bardzo. Bo te szczypce są takie...
No bo to jest tak, że ty musisz chyba chwycić najpierw tymi szczypcami.
Ale mam go tu.
Czy ja mam tego flesza? Mam. O nie. Co jest? Dobra, jestem przed Emil w Paryżu. Tutaj się wchodzi. Jest ślicznie. Dobra, może być z fleszem. Będę próbować winka. Tutaj mam wino różowe. Więc próbujemy. Dziwne, ale dobre. Teraz spróbuję białe. Zamieszać. Dobre. Albo niedobre. Nie wiem. Jasne.
Nagrywamy kiblem. Uwaga.
En France, voilà, on a que la fleur d'oranger à cette couleur-là.
D'accord. Dobra, szybki test krepa spod wieży Eiffla na żywo z kremem z kasztanów. No, dobra, słodka. O, proszę, i tutaj mamy blok Emily w Paryżu. Dlatego ludzie stoją i robią sobie zdjęcia, ale nie ma ich jakoś dużo. Dobra, generalnie już jestem na Beauvais i czekam, aż mi otworzą bramki. I patrzcie, co jeszcze dorwałem. Dorwałem gazetki, tutaj mam tetu. I tutaj mam L'Officiel pour Homme.
Vive la France!